Hej, witam Was serdecznie w odcinku, w którym spróbuję przeżyć sto dni w trybie hardcore w Minecrafcie. Tryb ten wyróżnia się tym, że gracz ma tylko jedno życie, a gdy je straci, świat, na którym grał, zostaje po prostu usunięty. Także bez przedłużania, ja jestem Rea i zapraszam Was do oglądania. Swoją grę rozpoczęłam od stworzenia świata w trybie hardcore i nie zmieniałam praktycznie żadnych opcji poza dodaniem jednego datapacku, który ułatwi odbiór i mi, i Wam, ponieważ dodaje taki paseczek, gdzie widać koordynaty oraz właśnie liczbę dni i myślę, że to jest naprawdę super pomocna sprawa i na pewno się przyda. Oprócz tego jeszcze na ekranie pokazuję Wam, z jakich teksturpaków korzystam, a linki do nich znajdziecie w opisie. Generalnie warto zaznaczyć, że seria jest inspirowana Luke'iem z zagranicy, który rozpoczął tego typu challenge i na swojej serii ma już prawie dwa tysiące dni, więc byłoby naprawdę fajnie, gdyby nam się udało chociaż te sto przeżyć. Ogólnie zaczęłam od zbierania drewna i myślę, że to jest taka najbardziej podstawowa rzecz. No i przede wszystkim od jedzenia, ponieważ hardcore jest jedynym trybem gry w Minecrafcie, gdzie gracz może umrzeć właśnie z głodu, a to byłaby niefajna śmierć, także dużo, dużo, dużo jedzonka i myślę, że będzie w miarę bezpiecznie. Jeszcze takim swoim nawykiem, powiedzmy, zebrałam troszeczkę gravelu, bo za dużo oglądałam się speedrunnerów i stwierdziłam, że może się kiedyś przyda. Zrobiłam też łódkę, chociaż popłynęłam nią tak naprawdę tylko na drugi brzeg, ale myślę, że jeszcze kiedyś ją wykorzystam. Ogólnie ruszyłam potem w kierunku pustyni i natrafiłam gdzieś tam w oddali na świątynię. Jednak no świątynia tak od razu chyba troszeczkę zbyt niebezpieczna była. Jestem pewna, że jakbym tam wtedy weszła, spotkałabym jakiegoś creepera, więc ruszyłam do wioski, która była zaraz za nią. No i tu już się czułam całkiem bezpiecznie. Było tutaj naprawdę dużo jedzenia, więc od razu stworzyłam sobie motykę i mogłam to całe jedzenie sobie na spokojnie zebrać, co było bardzo, bardzo dużym progresem. Także miałam już fajne, fajne miejsce bezpieczne w miarę z łóżkami i z ochroniarzem w postaci golema. Miałam dużo jedzenia, a nawet znalazłam biblioteczki i myślę, że bibliotekarz potem się przyda, także to miejsce było warte zapamiętania. No i tak skończyłam właśnie swój pierwszy dzień na hardkorze. Już kolejnego dnia zaczęłam szukać się po okolicy. Myślałam, że natrafiłam na statek pod wodą, ale to był tylko dirt, także ech, zebrałam więc chociaż trochę dyni z okolicznej wyspy, bo przyda się ona potem do trade'ów z villagerami.
No i stwierdziłam też, że trzeba się ruszyć do tej świątyni, trzeba zaryzykować. I tak szczerze mówiąc całkiem nie żałowałam, bo w środku znalazłam naprawdę fajne rzeczy, między innymi troszeczkę emeraldów oraz łuk, a dokładniej yy, enchant na łuk, czyli Infinity, który mi się potem naprawdę przyda. Zdobyłam też troszeczkę emeraldów za troszeczkę zboża, które zdobyłam w tej wiosce, także yy, kupili własne zboże <laughs> i na tym handlu zakończyłam kolejny dzień, by następnego dnia ruszyć w poszukiwanie jakiegoś idealnego miejsca na domek. I znalazłam wioskę na sawannie, gdzie zdobyłam emeraldy i prawie całą żelazną zbroję, co było potężnym upgrade'em. Czułam się już naprawdę bezpiecznie i, i myślę, że to był już naprawdę fajny progres. Trzeci dzień, a my mieliśmy prawie cały żelazny set. No i znalazłam fajną górkę i stwierdziłam, tak, to jest moje miejsce na nowy domek. Także zaczęłam od stworzenia takiej podstawowej lepianki dwa na dwa, <laughs> ale nie zdążyłam przed nocą, więc tą noc spędziłam jeszcze w wiosce. Ogólnie następnego dnia zaczęłam kopać sobie już pierwszy kamień. Potrzebowałam żelaznych narzędzi, żeby zdobyć troszeczkę węgla, ponieważ to jest tutaj bardzo ważne. Generalnie starałam się oświetlać każdy swój praktycznie krok, żeby tylko nigdzie się nie zgenerował jakiś zły potwór i praktycznie całe nocy przesypiałam, gdy tylko dało się kliknąć w łóżko. To były takie moje całkiem proste zasady. Moja lepianka była paskudna, ale, ale była moja, także <laughs> mój pierwszy domek był gotowy. Omijałam wszystkie jaskinie, także nie, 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 tutaj nie idziemy. <laughs> Idziemy kopać sobie bezpiecznie. No i tak oto trafiłam na żelazo, które myślę, że jest też <laughs> całkiem ważne, mimo że miałam już żelazny secik i idąc tak. Nie zrozumcie mnie źle, nie jestem fanem różu, ale różową owcę musiałam u siebie mieć. Przy okazji trafiły mi się właśnie mućki i, i fajnie, że się trafiły, bo to jest zawsze jedzonko i troszeczkę expa z rozmnażania tych zwierzątek. Także różowa owca jest. Kolejnego dnia skopałam się już na poziom dwunasty, ale nie trafiłam tam na żadne diamenty, więc zrobiłam sobie jakąś podstawową farmę i troszeczkę obudowałam sobie swoje zwierzaczki, by następnego dnia zrobić im jeszcze dach, żeby kurczaki nie uciekały. Nie wiem, jak one to robią, ale mi zawsze uciekają kurczaki. No, no nie wiem, jak to jest zrobione, no nie mam pojęcia.
No i znów wkopałam się na poziom dwunasty, ale no, na diamenty nie trafiłam, za to złoto i lapis na pewno się w przyszłości przydadzą, więc wykopałam wszystko, co tylko znalazłam. No i to był też dobry moment, żeby zacząć obudowywać płotkiem całą swoją okolicę. Myślę, że to jest naprawdę ważne na hardkorze, żeby trzymać potwory z daleka. No i też stwierdziłam, że nie mogę całe życie mieszkać w lepiance, więc zaczęłam budować schody do swojego przyszłego lokum. I myślę, że tutaj już naprawdę zaczynało fajnie wyglądać, bo ta górka myślę, że była idealnym miejscem do bazy. Zrobiłam sobie też wejście do kopalni i myślę, że całkiem fajnie wyszło. Myślę, że tam będzie naprawdę fajna kopalnia. I cały kolejny dzień praktycznie potem spędziłam na zrobieniu schodów do niej, ponieważ nie chciało mi się tyle kratek w dół zbiegać skacząc i potem z powrotem, a, a takie schody to jednak jest wygoda. O, pięknie się już po nich chodzi. Wygląda to naprawdę, naprawdę fajnie. Pod ziemią zrobiłam taki podstawowy magazyn na kobla między innymi i jakieś takie śmieciowe surowce, których raczej nie będę zanosić na górę. No i zaczęłam się wkopywać dalej. Jeśli trafiałam na jakieś opuszczone kopalnie albo jakieś jaskinie, byłam bardzo ostrożna, ale rezygnowałam z tego, no i generalnie przychodzi taki dzień w życiu Minecraftowicza, że znajdują diamenty. Tak, to była radość. szesnastego dnia znalazłam swoje pierwsze diamenty i to była naprawdę potężna ruda. Nawet nie wiecie, jak się wtedy cieszyłam. Na hardkorze znalazłam diamenty, gdzie ja nigdy w ogóle do tej pory nie dotarłam na, tak, do hard-, na hardkorze do takiego momentu i byłam naprawdę, naprawdę przeszczęśliwa. Mogłam rzucać diamentami, mogłam flexować się potem diamentowym kilofem, także myślę, że to był naprawdę duży przełom na naszym hardkorze, a to był dopiero szesnasty dzień. Kolejne dni poświęcałam na sprowadzanie powoli villagerów, ponieważ ym, mogły mieć, mogli mieć naprawdę fajne enchanty i myślę, że to był, że zdobycie jakichś fajnych enchantów w pierwsze dni było naprawdę ważne. Na pewno dużo by to pomogło. Zrobiłam im także kilka łóżek, żeby mogli potem się e, tulić do siebie. No i oswoiłam też konia, żeby pomógł mi się szybciej poruszać. To jest ważna rzecz. Idąc do pierwszej wioski natrafiłam na portal całkiem spory, ponieważ starczyło rzeczy z niego na zrobienie i enchantu, i nawet portalu do Netheru. I już dwudziestego pierwszego dnia mogłam tak naprawdę wejść do Netheru.
I niestety zrespiło nas troszeczkę wysoko. Także o zejściu nie było mowy na razie. Znalazłam troszeczkę piglinów, próbowałam się tradować. Spokojnie, to nie jest brutal, gram na wersji jeden szesnaście jeden, to jest tylko texture pack z różnymi, z różnymi wariantami mobów. No i zyskałam tutaj wtedy potkę na Fire Resistance, no i niestety kolejne dni pominęłam w kopalni, zapomniałam nagrać, przepraszam, moja wina. Ale za to już dwudziestego czwartego dnia udałam się w podróż i przepraszam, ale wymieniłam konika na troszeczkę szybszego, bo mimo wszystko ta szybkość była potrzebna. No i nie jestem fanką farm automatycznych, ale kolejne dni spędziłam na przygotowaniu się właśnie do stworzenia takiej farmy. Założyłam też na łuk swój pierwszy enchant, czyli właśnie Infinity. No i próbowałam grać dalej. Znalazłam kolejne diamenty i byłam cały czas ostrożna przy ich wydobywaniu. No i jeszcze więcej diamentów, generalnie dużo kopałam. Już trzydziestego dnia prawie skończyłam farmę automatyczną. Generalnie farma ta jest autorstwa Shulkercrafta, który robi bardzo fajne farmy, bardzo proste i bardzo wydajne, także polecam go serdecznie. No i to jest pierwsza farma, którą buduję w całości sama. I powoli też szykowałam villagery, żeby umieścić je potem właśnie w tej farmie. Nie było to proste, było troszeczkę kombinowania, ale poradziłam sobie i farma zaczynała powoli działać. I tutaj znowu spędziłam troszeczkę za dużo czasu w kopalni, przepraszam, musicie mi to wybaczyć. Zdobywałam potem żelazo również w kanionach, bo brakowało mi już tylko hopperów do dokończenia tej farmy i już tak naprawdę kolejnego dnia mogłam dokończyć tą farmę, już mogło działać praktycznie kolejne piętro. Jedno przeznaczyłam na ziemniaki, a drugie przeznaczyłam na e, bodajże pszenicę, żeby rzucały chleb. I trzydziestego siódmego dnia już pierwsze miałam efekty, już mogłam wziąć te ziemniaki i zacząć handlować z farmerami, których sobie stworzyłam na swoim świecie. I było to naprawdę fajne, było to naprawdę wydajne. Miałam tak naprawdę nieskończone źródło emeraldów i przydało się to potem do różnych enchantów, do wykupywania właśnie różnych rzeczy, między innymi fortunki na kilof i było to naprawdę pomocne. Zaczęłam też szukać innych sposobów na trade z piglinami, między innymi właśnie papier. No i sam świat zaczynał wyglądać coraz, coraz to ciekawiej. Szukałam długo diamentów, żeby wytestować fortunkę, ale no nie udawało mi się to kompletnie. Kopałam tyle dni i no i nic, nic nie mogłam znaleźć, więc stwierdziłam, no nie, no tak nie może być i myślę, że szczęściu trzeba pomóc, więc stwierdziłam już kolejnego dnia, że trzeba zrobić bałwanka na szczęście. Tak, zrobiłam bałwanka na szczęście. Mało tego, pokolorowałam czapeczkę na niebiesko, no bo A może się nabierze diament. Lapis się nabrał, więc może, może diament też się nabierze na tą czapeczkę. No i tak, udało się, zobaczcie, prawie taki sam kolor. Także miałam swoją, <laughs> miałam swoją czapeczkę szczęścia i mogłam wreszcie wytestować fortunkę. No i miałam już prawie osiemnaście diamentów z jednej rudy, to było naprawdę fajne. Potrzebowałam expa, więc kolejne dni skupiały się głównie na tym, żeby właśnie enchantować kolejne rzeczy. I naprawdę fajne rzeczy mi się dały w tych enchantach. Miałam bardzo dużo szczęścia, zobaczcie tylko ten kill-off. No, przyznam się, to było coś. Stwierdziłam też, że no czas powoli rozbudowywać sobie swoją bazę, więc może czas zrobić jakieś fajne wejście do, do tej górki. No i zanim się nie obejrzałam, tak naprawdę był już pięćdziesiąty dzień, to był już półmetek, także jeśli tutaj dotrwaliście, to to serduszko, które to wybudowałam, jest właśnie specjalnie dla Was. Także dziękuję Wam serdecznie, że tutaj jesteście. Jeśli tu dotrwaliście, zostawcie serduszko w komentarzach, będę bardzo szczęśliwa. pięćdziesiątego pierwszego dnia skończyłam tak naprawdę swoją bazę. Już myślę, że mogłam nazwać to domem. Fajne jest to, że miałam tutaj widok tak naprawdę na każdą stronę świata i było to bardzo pożyteczne. Nie mogłam, nie musiałam bać się już potworów, ani jakichś dziwnych rajdów, ani jeszcze czego innego. No i też widok na zewnątrz był bardzo fajny, bo no mój świat się powoli rozrastał. Przydał się też taki podstawowy magazyn. Myślę, że to jest bardzo istotna rzecz w życiu każdego gracza. No i kolejnego dnia też poświęciłam chwilkę, żeby pochodzić po okolicy i uzupełnić mapy, ponieważ chciałam mieć taki widok z góry na to, co się na moim świecie dzieje i wyglądało to już naprawdę fajnie. Widać było, że coś się tam dzieje. No i jeśli chodzi też o ten magazyn, to potem no, dużo czasu zajęło mi porządkowanie go. Natrafiłam w podziemiach na spawner i od razu padła decyzja, żeby zrobić z niego jakąś prostą ekspiarkę. No i oczywiście tutaj znowu polecę Wam Shulkercrafta, ponieważ on ma praktycznie farmy do wszystkiego i wszystkie są naprawdę proste i bardzo fajnie sposób, bardzo fajny sposób pokazane. No i tak naprawdę brakowało mi już tylko wodorostów i już je nawet zdobyłam, tylko że no jak już z nimi wracałam, przyszedł taki smutny moment, kiedy nie zauważyłam kanionu i, i spadłam w dół. Spadałam i już myślałam, że nie żyję, ale na szczęście i ja, i koń byliśmy cali. Pozostało mi go tylko wydostać, co nie było do końca proste. Musiałam się... E, musiałam wybudować drogę, ale już zrobiło się ciemno, więc tą noc wyjątkowo, jako jedyną noc, przeawczyłam.
Kolejnego dnia mogłam na spokojnie dokończyć tą farmę i sprawdzić, czy ona w ogóle działa. No i generalnie muszę przyznać, że, że tak, że działała. Problem pojawił się tylko w tym, że wybudowałam ją chyba jeden stopień za nisko, więc dopiero po drobnych poprawkach wszystko działało całkiem wydajnie i myślę, że działałoby jeszcze wydajniej, gdybym troszeczkę dokładniej czytała wszystkie opisy. Ale, ale tak, farma działała, no i patrzcie tylko na te itemki. No, Nolif oglądał ze mną i nie wierzył. Ogólnie testowałam przez kolejne dni tą farmę i niestety nie oka- okazała się no niezbyt wydajną farmą, ponieważ prawdopodobnie przez to, że dużo rzeczy miałam nieoświetlonych dookoła, różnych tuneli i tak dalej, dlatego no nie generowało się to tak dobrze, więc ostatecznie tak naprawdę więcej expa zyskiwałam z ściągania enchantów na tym kole takim do ściągania enchantów i jakby to było większym źródłem dostawania expa niż właśnie sama ekspiarka, co było trochę przykre, ale stwierdziłam, że to jest idealny czas, żeby zacząć robić zbroję Protection cztery. No i te wszystkie enchanty, które robiłam teraz i później, naprawdę fajnie mi siadały. Miałam w tej serii naprawdę dużo szczęścia i myślę, że, że od tego szczęścia dużo tutaj zależało. No i patrzcie, jaki mi miecz siadł. Looting trzy. To po prostu byłam <laughs> mega szczęśliwa, bo nie spodziewałam się, że siądzie looting. A zwłaszcza nie looting trzy, to był duży progres. sześćdziesiąty pierwszy dzień był praktycznie w całości poświęcony na te upgrade'y i myślę, że były to udane upgrade'y. Zaczęłam też przykładać mocniejszą wagę do villagerów i zdobyłam villagera z mendingiem, a mending jest bardzo pożądanym upgrade'em, więc szybko też zaczęłam wykorzystywać swoją farmę ziemniaków do zdobywania emeraldów. No i tak naprawdę jeszcze tego samego dnia mogłam połączyć sobie moje dwa kilofy, żeby zrobić jeszcze lepszy kilof. No i nałożyć na niego mending, który sprawia, że praktycznie to jest nieskończone narzędzie, także o tyle chociaż dobrze. No i kolejnego dnia uwolniłam villagery. Jej, Zgredek jest wolny, Zgredek dostał skarpetkę, tylko au, zgredki uciekają, <laughs> więc trzeba szybko zabudować, ponieważ no to był taki chyba dla mnie test, taki sprawdzian, czy moja bariera jest stabilna. No i zaczynało wyglądać jeszcze lepiej. Kolejne dni to były kolejne próby zdobywania jakichś surowców, więc schodziłam do kopalni, wracałam z kopalni, no a diamentów na razie nie było widać. Zrobiłam więc całkiem prostą, super przepalarkę, no i żeby ją uzupełnić, musiałam udać się potem do Netheru, gdzie starałam się zdobyć troszeczkę lawy i, i myślę, że na długo mi to potem będzie starczyć.
Przepalanie lawą jest wydajne, chociaż, chociaż mogłam zdobyć też troszeczkę więcej węgla. Generalnie wszystko tutaj skupiało się na zdobywaniu expa, no, z którym było naprawdę ciężko. I próbowałam różnych sposobów, żeby tylko znaleźć, a, a no moja ekspiarka no nie była wydajna, było naprawdę trudno, trudno z tego cokolwiek uzyskać. Więc zrobiłam też nawet taki mini kurnik, mini kurnik powiedzmy, żeby, <laughs> żeby nawet z tego zdobywać expa, a i tak nie było łatwo. I tak, i tak ciągle miałam z tym expem problem, więc no cóż, miałam chociaż kurczaki. Ogólnie ulepszyłam sobie villagera alchemika, ponieważ ma on pięćdziesiąt procent szans, że będzie sprzedawał perły. No i udało mi się. Miałam villagera, który praktycznie za grosze sprzedawał mi enderperły, co było też bardzo dużym plusem. siedemdziesiątego pierwszego około dnia zeszłam sobie troszeczkę poekspić na kryształkach, ale, ale, ale stwierdziłam, że a może się skuszę i zacznę kopać troszeczkę niżej, może natrafię na ten netherite. No i tak się stało, znalazłam netherite, więc jeszcze tego samego dnia wróciłam, nie dość, że z czterema y, pradawnymi zgliszczami, <laughs> żeby stworzyć sztabkę netherite'u, to jeszcze udało mi się dobić trzydziesty poziom i wróciłam. No i mogłam tak naprawdę dalej enchantować sobie rzeczy i, i bardzo mi się to przydało. Moja ekspiarka, znaczy moja przepalarka, o, moja przepalarka działała <laughs> bardzo dobrze. Problem tylko polegał na tym, że nie miałam łopaty, żeby uzupełnić jej piaskiem, więc miałam, ale miałam trzydziesty poziom, więc wreszcie mogłam sobie ją enchantować. Miałam tą efektywność pięć, więc już następnego dnia mogłam kawałek pustyni sobie skopać, a, a piasek był mi potrzebny. Piasek tutaj okazał się naprawdę fajną rzeczą, ponieważ po przepaleniu daje szkło. A z takiego szkła mogłam robić glass pane. Nie jestem pewna, <laughs> jak to się nazywa na polskie, przepraszam was, może to są po prostu szyby. W międzyczasie jeszcze znalazłam sobie jeden taki samotny diamencik, niestety nie siadła fortunka, także no cóż, jest jak jest, ale, ale wracajmy do tych glass pane'ów, bowiem znalazłam villagera, który sprzedaje emeraldy za glass pane i okazało się to naprawdę bardzo efektywnym sposobem zdobywania emeraldów. Mogłam dzięki temu kupić masę pereł i tak naprawdę już nie mogłam się, nie musiałam się przejmować ani trade'ami z piglinami, ani tym bardziej walką z endermanami, no bo <laughs> hell no!
Enchantowałam sobie też buty na Protection trzy, ale dzięki temu miałam już praktycznie cały diamentowy set. No i to pozwoliło mi stwierdzić, że tak, to jest czas na szukanie wieży pillagerów. No i samo szukanie wieży pillagerów zajęło naprawdę długo, bo aż dwa dni, dopiero trzeciego dnia trafiłam na taką wieżę pillagerów i od razu zdobyłam Bad Omen jeden. No i wróciłam do wioski, praktycznie od razu zaczął się raid. Jeśli chodzi o sam raid, bardzo dużą rolę odegrały tutaj moje golemy chroniące wioskę. Myślę, że bez nich byłabym po prostu, byłoby po prostu po mojej serii hardcore. Nawet dzięki nim znalazłam moment na przespanie się. No i miałam także już swoje pierwsze totemy nieśmiertelności. Dzięki temu rajdowi zdobyłam praktycznie cztery totemy nieśmiertelności, co było dużą liczbą. <laughs> Myślę, że myślę, że nawet je, z jednego bym się ucieszyła i szczerze mówiąc myślałam, że tylko jeden zdobędę, a tutaj aż cztery, także ach, byłam naprawdę zadowolona z tego. No i rajd się udał. Myślę, że myślę, że villagerowie też byli całkiem zadowoleni z tego rajda. Generalnie rajd był stresujący, ale mieliśmy te totemy, więc wypadało zobaczyć, czy działają i, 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 i skaczemy, skaczemy i tak stwierdzam, że totemy działają. <laughs> Chociaż czemu miałoby nie działać? Tego samego dnia jeszcze zrespił mi się slime w mojej kopalni i myślę, że to jest naprawdę fajna rzecz i że mi się kiedyś przyda. No a jeśli chodzi o sam rajd, był bardzo stresujący, więc kolejne dni spędziłam na chillowaniu się. Między innymi na wędkowaniu, na swojeniu kotka, którego sobie umieściłam w sypialni. No i tak sobie dni powoli wpłynęły. Stwierdziłam też, że jeśli chodzi o villagerów, to zrobili tak naprawdę całą tą grę, że gdyby nie ci villagerowie, to nie zaszłabym tak daleko, więc stwierdziłam, Rea, to jest czas, żeby oddać im cześć. No i <laughs> kolejne praktycznie dwa lub może nawet trzy dni spędziłam na budowaniu wielkiego posągu, albo raczej totemu dla villagerów. I myślę, że wyszedł naprawdę cute. Tak myślę, spodobało mi się to. Do tego troszeczkę oświetliłam teren w okolicy, głównie tam, gdzie najwięcej mobów mi się pojawiało. No i próbowałam też sobie troszeczkę ulepszyć łuk i, i myślę, że całkiem fajnie to wszystko wyglądało. Zajęłam się też wreszcie zrobieniem ten, tej netherite'owej sztabki, bo całkowicie o tym zapomniałam, przysięgam. No i też nie wiedziałam, na co to nałożyć, ale ostatecznie wybór padł na diamentowy miecz. I to właśnie ten miecz dostał upgrade, bo mimo wszystko ten atak <laughs> więcej myślę, że się przydał.
No i miałam już naprawdę, naprawdę fajny miecz. Kolejnego dnia chciałam już zacząć zdobywać pałeczki blazów, ale do tego potrzebowałam potki na Fire Resistant, a miałam tylko jedną. Niestety pigliny w ogóle nie współpracowały, także próbowałam kopać złoto, próbowałam tradować. Ostatecznie no nie udało się w ogóle tego zdobyć, więc postanowiłam wejść do twierdzy tylko z jedną potką. Samą twierdzę miałam, twierdzę, fortecę miałam naprawdę blisko. Zresztą widzicie kordy, że naprawdę miałam ją niedaleko od swojego portalu, także o tyle łatwiej, że mogłam szybko ją znaleźć, że nie stresowałam się, że się zgubię w drodze powrotnej. No i też grałam bardzo defensywnie, bo zabudowywałam praktycznie każdą możliwą potencjalną drogę ataku i obudowałam się praktycznie z każdej strony, żeby tylko nic mnie nie zabiło. A na samą walkę z blazami od razu sobie rzuciłam pod nogi potkę na Fire Resistant, więc tak naprawdę no nic złego nie mogło się stać. No i co jeszcze ważniejsze, miałam miecz z lootingiem trzy, więc już tak naprawdę po kilku minutach miałam wszystko, czego potrzebuję. Mogłam na spokojnie wrócić do normalnego świata i stworzyć oko kresu i zobaczyć, w którą stronę nas zaprowadzi. I okazało się, że, że widocznie jest całkiem blisko ta forteca. No i jak się okazało, była bardzo blisko, bo była może z pięćset, góra sześćset kratek od miejsca, w którym się udomowiłam, że tak to powiem. Była, była naprawdę blisko. Nie do końca byłam pewna, czy się z tego powodu cieszę, bo jeszcze nigdy w życiu nie zabiłam smoka i bałam się, że, że to może być koniec tej przygody na hardkorze. Gdy tylko znalazłam tą twierdzę, troszeczkę byłam przerażona, no i grałam bardzo, bardzo defensywnie. Generalnie zabudowywałam wszystkie miejsca, w których już nie będę chodzić. Rozglądałam się wszędzie, zanim tylko gdziekolwiek poszłam. Strzelałam dużo z łuku, żeby nawet nie podchodzić do mobów, żeby tylko nie prowokować sytuacji. No a gdy tylko już znalazłam sam portal, zostawiłam zbędne rzeczy. No i, no i byłam bardzo, <laughs> bardzo zestresowana. Ale tak, to był czas, żeby wejść do, żeby wejść do tego endu i żeby, żeby zacząć walkę ze smokiem. Mogłam pierwszy raz w życiu zabić smoka. Warto wiedzieć, że nigdy w życiu jeszcze nie zabiłam smoka, a gram od alfy, także naprawdę sporo czasu i, i sporo, sporo nerwów, a to w dodatku był hardcore i byłam naprawdę, naprawdę przerażona, ale też bardzo, bardzo zmotywowana, bo był to już dziewięćdziesiąty dziewiąty dzień. Generalnie zaczęłam od zbudowania sobie szybkiego grzybka ochronnego przed endermanami i taką taktyką cały czas się praktycznie chowałam przed nimi.
Także z ich strony raczej mi nic nie groziło. Też miałam łuk z Infinity, więc całkiem sprawnie sobie poradziłam z kryształami, które były na tych wieżyczkach z obsydianu. No i też smok trafił mi się bardzo grzeczny, bo co chwilę lądował na ziemi i praktycznie co chwilę miałam okazję, żeby go uderzać. Chyba podczas tych kilku minut on naprawdę chyba z pięć sześć razy lądował na dole. Tylko że ja jestem też buraczkiem i troszeczkę mi to czasu zajęło, żeby go, żeby zbić mu wystarczającą ilość życia. No i, no i tak, no i smok zaczął sobie powoli lądować. Ja już byłam prawie że pewna wygranej, już byłam prawie pewna, że to jest to, że pierwszy raz w życiu pokonam smoka. I, i byłam, nie wiem, czy bardziej zestresowana, czy, czy radosna, ale tak, udało się. Pokonałam smoka. Wreszcie, po tylu godzinach gry, po tylu latach gry w Minecrafta, wreszcie pokonałam smoka. dziewięćdziesiątego dziewiątego dnia na hardkorze zabiłam tego smoka i wreszcie mogłam powiedzieć, że kiedykolwiek przeszłam Minecrafta. Byłam bardzo szczęśliwa, no i mogłam wrócić już do normalnego świata. I mało tego, gdy tylko wróciłam do tego świata, okazało się, że jest noc. No i tak oto nastał setny dzień. Challenge się udał i byłam jeszcze bardziej szczęśliwa. Przeżyłam sto dni na hardkorze, zbudowałam bardzo wiele przez ten czas. Mogłam wrócić wreszcie do swojej wioski, żeby jeszcze raz zobaczyć to wszystko, żeby jeszcze raz podsumować w sumie, co tu zrobiłam, jak ten świat dzięki temu wygląda. I, i dużo, dużo się stało przez ten czas. Zrobiłam pierwsze w życiu farmy automatyczne, pierwszą w życiu ekspiarkę automatyczną, pierwsze w życiu raz pokonałam smoka i generalnie progres, jaki zrobiłam podczas tych stu dni, był dla mnie ogromny, więc jestem naprawdę, naprawdę szczęśliwa. Jeśli Wam się podobało, dajcie mi koniecznie znać. Jeśli chcecie zobaczyć więcej dni, jeśli chcecie zobaczyć na przykład dwieście dni na hardkorze, też koniecznie dajcie mi o tym znać. Mało tego, każdy sub od dzisiaj to jeden wykopany blok na tym kanale, także zachęcam do subowania. No i generalnie myślę, że to na tyle. Także trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!